Jak się kłócimy, to ja mam już dosyć, Majka. Bo jak ty jesteś na dworze, to mi się zżygać chce. A mam cię w dupie, bo jednak się nie przyjaźnimy i bym cię nawet w przyszłości walła młotem, który jest jak topór, to bym cię walnęła toporem i bym cię zabiła, bym cię zabiła i ty jesteś jakaś gruba świnia i ty nie myślisz, bo ty jesteś głupia, a ty myślisz, że ode mnie jesteś lepsza. Nie zasługujesz na wszystko, co moje. I ty zawsze jesteś świnią. O, o, o. O, o, o. Zawsze byłaś świnią. I ty, Maju, grubo się mylisz, że ty mnie wyzywasz i piszesz na chodniku, że jestem brzydka. Nie masz racji, bo nie myślisz. Masz zero IQ i normalnie nie musisz na mnie ryczeć albo mówić, że jestem głupia, bo ja jestem taka głupia, nie, bo ty jesteś głupia, grubą świnią i tyle. Jak coś, to nie mówię o was, bo ja mam taką koleżankę, która, no ona tak specjalnie się przyjaźniła, żeby dostać pieniądze i cukierki. Więc nie mówię o was, bo potem mówicie, że na przykład, że ja tak sama się nazywam. I no przepraszam, że tak mówię, ale no była taka dziewczyna Maja, która po prostu ja po prostu ją nienawidzę. Nienawidzę. Ja bym nawet o niej śpiewała, że ona jest głupią i gruba świnia. Wiecie, dlaczego tak mówię? Bo się z nią pokłóciłam. I ona powiedziała, że do swojej koleżanki, że ha, nie jesteś najlepszą koleżanką. Współczujcie mi.